Biorąc pod uwagę kontekst dzisiejszej Ewangelii, czyli tak jak mówiliśmy, to co jest wcześniej przede wszystkim, to pamiętamy doskonale, że pokusy następują zaraz po chrzcie Pana Jezusa. I jest to tyle to ważne, że w czasie chrztu właściwie wszystko wydaje się być jasne, bo Chrystus przychodzi stając wśród grzeszników, wypełniając wolę Ojca i też ukazując tym samym, że przychodzi wziąć na siebie nasze grzechy. Ludzie wyznają grzechy nad Jordanem. Oczywiście to nie jest chrzest taki, jaki my przyjmujemy. To był chrzest na nawrócenie, chrzest tylko uznania własnego grzechu. Jeszcze nie było pełnego oczyszczenia. Ale Chrystus już jest tam pomiędzy ludźmi, żeby pokazać, że przychodzi właśnie po to, żeby ten grzech wziąć na siebie. No i mamy głos Ojca, mamy Ducha Świętego, który przychodzi pod postacią gołębicy i to jest takie wielkie święto, taki moment bardzo uroczysty, piękny. I zaraz potem następują pokusy, tak jakby diabeł przejmuje rolę jakiegoś kierownika, tego, który prowadzi wydarzenie, chociaż oczywiście, żeby nie było wątpliwości, tekst mówi jasno, że duch wyprowadził Jezusa na pustynię, ale żeby był kuszony przez diabła, jakby oddając go w ręce złego ducha, tak mówiąc w cudzysłowie. I to może troszkę burzyć nasz obraz Pana Boga. No bo jeśli Bóg mówi, jesteś moim synem, jesteś moją córką miłowaną, jak często lubimy tak podkreślać, jestem córką króla, służebnicą największego Pana i w ogóle, jeśli Duch Święty się wręcz pojawia, nie tylko gdzieś tam se fruwa, wiemy, że jest, ale wręcz przychodzi w jakiejś konkretnej, widzialnej postaci, jeśli dzieją się takie cudowne rzeczy, to nasze ludzkie myślenie chyba prowadzi do tego, że teraz już powinno być coraz lepiej. Jeśli Pan Bóg mnie wybrał, jeśli mnie powołał, posłał, wyposażył w swoją moc, jasno deklaruje, że jest Ojcem, no to teraz już musi być tylko łatwiej. I nagle się okazuje, że tam, gdzie jest Jordan, gdzie jest bardzo żyzny teren, bo wiemy doskonale, że Jordan nigdy nie wysychał, nawet kiedy była susza, no to nad Jordanem zawsze była zieleń, była woda. Teraz nagle nie ma nic, jesteśmy na pustkowiu, gdzie jest totalna susza, nie ma wody, nie ma zieleni, nie ma jedzenia. Tłumy znikają, Jezus nagle wrzucony w jakąś samotność przez wiele dni. Już nie ma głosu Ojca, jest tylko głos diabła. Nie ma objawienia się Ducha Świętego, jest tylko pustka, taka wręcz namacalna jakaś totalna pustka, jakaś nicość. I ta zmiana, dość nagła, mogłaby sugerować, że coś jest nie tak, coś stało się nie tak. Czy ja zawiniłem, czy poszedłem nie w tą stronę?
Ale Ewangelia prowadzi nas jasno. Jest objawienie Ojca, jest Duch, Chrystus jest w pełni posłuszny. Nawet pamiętacie, mówi Janowi, który trochę oponuje, mówi, no jak, no ty przychodzisz po chrzest do mnie, no to ja potrzebuję chrztu od ciebie. Jezus mówi, nie, nie, jest okej. Tak róbmy, bo trzeba nam wypełnić to, co mówi Ojciec. Więc jest jasno podkreślone, że wszystko jest idealnie, według scenariusza, który Pan Bóg zapisał. I nagle wpadamy w jakiś dół pod tytułem pokusy, diabeł, pustynia, głód. I okazuje się, że to jest naturalna droga. Że tak jest dobrze, że w ten sposób Pan Bóg wypełnia to, co mówił. Jesteś moim synem umiłowanym. No to teraz, no nie wiem, no noś mnie na rękach, to teraz spraw, żebym się czuł dobrze, żeby było miło. A ojciec mówi, nie, nie, kiedy ja deklaruję, że jesteś moim synem, to nie zapowiadam ci, że pójdziemy na wesołe miasteczko, tylko zapowiadam ci, że będę cię wychowywał. I każdy z nas, każda z was potrzebuje wychowywania nadal, ciągle. To jest to, co być może umyka naszemu myśleniu. Nasze serce wymaga kształtowania nieustannego. Tak jakby bicie naszego serca, ten ciągły rytm, który sygnalizuje, że żyjemy jeszcze, to jest to ciągłe takie jakby wołanie, kształtuj moje serce, Ty mnie cały czas formuj. Tak jak na początku słyszeliśmy w pierwszym czytaniu, że Bóg stworzył człowieka, czy w sensie uformował go z ziemi, z prochu ziemi. Tak potrzebuję, żeby ciągle jakby trzymał ręce na moim sercu. Jakby żeby ciągle On nadawał kształt mojemu sercu, albo żeby nadawał ramy, jak moje serce ma bić. Bo wiem, że jeśli ono zostanie jakby wypuszczone na wolność, kiedy zrozumiem, że mogę robić co chcę, bo jestem wolny, kiedy w ten sposób wolność zrozumiem, to już wiem, że moje serce zacznie szaleć i zacznie wymyślać jakieś cuda niewidy i tam będzie se biło w lewo i w prawo i tu i tam i brrr, będzie jakoś rosło tam nie wiadomo jak. A ja potrzebuję, żeby ono miało taki kształt, który będzie pasował do serca Bożego. W tym sensie, żeby moje serce biło w rytm Jego serca, żeby zgrało się z Nim, podporządkowało się do Niego. Ale nie umiem tego zrobić sam, bo moje narzucanie sobie jakichś ram, jakichś granic, moja próba tego, by być pobożnym, by iść za Jezusem, no ciągle się kończy nijako. Na tym, że zrywam owoc, jadam i nic. I potem ciągle szukam następnego, mając nadzieję, że może tym razem trafię na ten właściwy owoc, który mnie uczyni idealnym, świętym. A Pan Bóg mówi, nie, ale to nie zostajesz świętym, przyjmując jakieś magiczne eliksiry, czy stosując jakieś pobożne techniki, ale po prostu dopasowując się do mnie, pozwalając mi kształtować ciebie, twoje serce.
I kapitalnie mówi o tym święty Paweł w liście do Rzymian. To jest niesamowicie mocny fragment, to co czytaliśmy jako drugie czytanie. Kilka rzeczy tutaj zasługuje na naszą większą troszkę uwagę, bo mówi święty Paweł jasno, że grzech liczy się dopiero od momentu, kiedy jest dane prawo. Czyli powiedzmy, buduje miasto nową ulicę, gdzieś tam powiedzmy obwodnicę robią poza miastem i jeszcze nie postawili żadnych znaków. No to można jechać, ile tam fabryka dała, prawda? Te 90 przynajmniej, tak mówiąc delikatnie. Ale potem się okaże, że ktoś się skapnął, że nie, tam są jakieś domy, coś tam, coś tam, to stawiają powiedzmy 60, prawda? Że jest ograniczenie do 60. Ale póki nie ma znaków, no widzę, że jesteśmy troszkę jakby poza terenem zabudowanym, no to mogę jechać tyle, ile uważam, że mogę jechać. Dopiero kiedy przyjdzie prawo, ono oceni, że moje działanie jest niewłaściwe. Stop. Trzeba jechać wolniej. Więc mówi Paweł, że do momentu dania prawa, do momentu, kiedy Bóg dał przykazania, no w zasadzie nie było tak jakby jasne, co jest co, a jednak ludzie umierali. Mimo że nie zgrzeszyli tak, jak zgrzeszył Adam, że w ten sposób odeszli, zrywając owoc, zjadając. Więc mówi, coś tam jest więcej. Czyli jakby sugeruje nam, że śmierć jest tak mocna, albo ten czyn Adama był tak potężny, że zatruł nas wszystkich. Jakby huk grzechu Adama jest tak mocny, że jego echo brzmiało jeszcze bardzo, bardzo długo. Tak mocno, że ogłuszało wszystkich, że umierali. I mówi nam Paweł, że ta bieda nasza jest też dana nam po to, żebyśmy mogli odkryć Chrystusa jako tego, który przychodzi wszystko naprawić. I najważniejsze dla mnie w tym fragmencie, w tym piątym rozdziale listu do Rzymian jest to, że chociaż śmierć zakrólowała, to jest ważne słowo, królować, prawda? Decydować. Śmierć rządzi tak, jak chce, więc śmierć zakrólowała z powodu grzechu jednej osoby, Adama, który wprowadził śmierć do raju, pozwolił jej wejść, decydować. To jednak skutki tego grzechu, chociaż dla nas są bardziej dostępne, bo gdyby zapytać, co bardziej na co dzień, czego bardziej doświadczasz? Skutków zła czy skutków dobra? Tak bez teologicznych jakichś tam czarów marów, nie? Że nie, bo tutaj coś tam. Nie, konkretnie. Tak na co dzień, w prostych rzeczach, codziennie. Co, jest ci milej czy trudniej? Łatwiej, wesoło, ho, ho, ho? Czy raczej tak, no życie nie jest proste?
No jasne, że doświadczamy chyba bardziej skutków grzechu, bardziej ciężaru niż radości, a jednak mówi Paweł, że skutki grzechu nie są tak mocne jak skutki tego, co zrobił Jezus, Jego dzieła. Tu kiedy mówi o tym czynie, o dziele jednego, mając na myśli Jezusa, to oczywiście odnosi się do krzyża. Ale wiemy, że krzyż jest efektem życia Jezusa. Gdyby Jezus nie był, mówiąc po ludzku, jako człowiek, nie był święty, to krzyż nie miałby sensu. Bo to nie chodziło o to, bo przecież ludzie umierali gorzej niż Jezus. Byli nie tylko krzyżowani, ale jeszcze podpalani, jeszcze coś tam i tak dalej. Więc znowu nie chodzi o siłę cierpienia Jezusa, tylko o to, że wszystko jest 100-procentowym wypełnieniem woli Ojca. Że On całkowicie przez całe życie był posłuszny i krzyż jest tego jakby zwieńczeniem. I mówi Paweł, że skutek jednego czynu Jezusa jest mocniejszy niż wszystkie grzechy razem wzięte. Nam jest trudno w to uwierzyć. Oczywiście, znowu, teologicznie to jakby w głowie nam się to mieści, ale w praktyce na co dzień, kiedy widzimy grzechy innych, te grzechy, które nas bardzo konkretnie ranią, to już gdzieś tam zmartwychwstanko jest obok. Czy męka, krzyż, jasne, alleluja, Panie Jezu, to czy raczej chwała Tobie, Słowo Boże, coś tam. Ale ja tu cierpię. Zobacz, ja mam konkretne doświadczenia, problemy we wspólnocie, z ludźmi, gdzieś tam z sąsiadem, w pracy i w ogóle. Więc to jest sprawa naszej wiary. Przyjęcie sercem, że jeden czyn Jezusa jest tak mocny, że potrafi naprawić wszystkie skutki grzechu. W istocie już to zrobił. Grzech, czy śmierć, mówiąc, idąc tokiem myślenia Pawła, już jej ostrze zostało stępione. Mówiąc obrazowo, może nas jeszcze walić po łbie, powiedzmy, że odczuwamy to, ale już nie może nas zabić, nie może nas zniszczyć. Oczywiście umrzemy w tym sensie takim ludzkim, jasne, ale śmierć już nie jest w stanie oddzielić nas na zawsze od Pana Boga. Co by się stało, gdyby nie męka Jezusa? Gdyby On nie pozwolił śmierci przebić siebie. W ten sposób już to ostrze nie dochodzi do nas. I to jest moc Jego męki, tego Jego czynu sprawiedliwego, na który zawsze się możemy powoływać, do którego możemy się zawsze odnosić. W tym sensie, że czerpać z mocy, którą Jezus nam dał i używać jej w naszych walkach, w naszych zmaganiach. Przede wszystkim w braku nadziei, kiedy zderzamy się z jakimiś trudnymi sytuacjami, które trwają długo, które się powtarzają, które się nie chcą zmienić i prosimy, błagamy, straszymy, nakazujemy i nic. I w ogóle wszystko tak samo, to stracić nadzieję jest bardzo prosto. Już widzieć, dobra, nic się nie zmieni.
Ale Paweł mówi, nie, trzeba się odnosić do tego, co zrobił Jezus. Jeden czyn Jezusa, pójście dobrowolne na krzyż, oddanie życia, ma moc zmienić wszystkie grzechy razem wzięte. I też jest skutki działania Jezusa są mocniejsze od skutków wszystkich grzechów. Powtarzam, nie widzimy tego jeszcze na dziś, ale wiemy, że to już się dokonało i realizuje się w nas, o tyle, o ile w to wierzymy, o ile jakby przykładamy wiarę do tego wszystkiego, co Chrystus dla nas zrobił. I kiedy spoglądamy na pokusy, które Jezus przyjmuje, to to jest też już ta forma krzyża, forma umierania, forma zgody na to, żeby być ranionym przez te ataki złego ducha. Bo jest to troszeczkę dziwne, że Syn Boży, którego właśnie Ojciec ogłosił, teraz jest dręczony przez diabła, teraz jest atakowany. Ale to jest kolejny krok, żeby pokazać nam, że Jezus przechodzi drogę, którą myśmy szli i myśmy zawiedli. Bo my na większość pokus odpowiadamy bardzo chętnie, zgadzamy się na nie. I Chrystus dlatego wchodzi jakby w nasze buty, idzie naszą drogą, żeby diabła pokonać. Oczywiście te pokusy są też po to, żeby pokazać nam, jak walczyć, czy jak zwyciężać, ale to jest dopiero jakby skutek, następstwo. Pierwszą rzeczą jest to, że Jezus realnie pokonuje diabła na pustyni. A nie tylko go odstrasza, nie tylko mówi nam, że Słowo Boże ma moc diabła przegonić. Oczywiście, ale Jezus po prostu to robi. To nie jest lekcja. Jezus realnie jest tam atakowany. Realnie zmaga się z tą pokusą i diabła rzeczywiście zwycięża. To oczywiście finalnie to stanie się na krzyżu, ale tutaj Jezus już przychodzi, żeby wziąć na siebie pokusy, które atakują nas. Tak spoglądając króciuteńko, ta pierwsza pokusa, w której diabeł zachęca do tego, żeby Jezus zamienił kamień w chleb, mi się zaraz kojarzy, za kilka dni będziemy mieli w Ewangelii, chyba 3 rozdziały później w Mateuszu, w ramach kazania na górze, Jezus mówiąc o modlitwie wspomina o tym, że wy, chociaż źli jesteście, to umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom. I jeśli syn poprosi was o jajko, no to nie podacie węża czy skorpiona, prawda? No tam ktoś mówi, no ja tak zrobiłem w zeszłym tygodniu, co prawda, ale już żałuję, no. Albo jeśli poprosi was o chleb, to przecież nie podacie kamienia swoim dzieciom, swoim synom. To teraz, jeśli Jezus jest głodny na pustyni, To czy ojciec pozwoliłby, żeby umarł? Czy podałby mu kamień, gdyby Jezus mówi, jestem głodny, proszę o chleb? No jasne, że nie. Jeśli nas sam uczy tego, że ojciec ziemski, który nie jest dobrym człowiekiem, w sensie nie jest ideałem, ale swojemu synowi przecież nie zrobi krzywdy, to ileż bardziej Ojciec Niebieski. Więc ta sytuacja, w której Jezus jest, chociaż głód jest realny i jakby po 40 dniach, no nie mam nic do jedzenia, no jakieś widmo śmierci istnieje, prawda, że umrę z głodu. Ale Jezus mówi, nie, to jest próba, to jest działanie Ojca, to jest wychowywanie. Ojciec nie dozwoli, żebyś w takim momencie umarł. To dlaczego to mówi? Żebyśmy zachowali ufność. Nie masz jedzenia w tym momencie, jesteś głodna, jesteś zmęczona, chora, słaba, wkurzona, smutna, poczekaj jeszcze trochę. I rzeczywiście na końcu przychodzą aniołowie, którzy przynoszą jedzenie. Pokusa skończy się, ona, czy każde cierpienie, każda ciemność skończy się. Ma już wyznaczony przez Ojca kres. Ale chodzi o to, żebyśmy cierpliwie czekali, a nie wchodzili w jakieś konszachty z pokusami, mówiąc, dobra, ja sobie troszeczkę uszczknę, żeby było mi milej, żebym jakoś przetrwał. Jezus mówi, nie musisz tego robić. Lepiej być posłusznym synem, troszkę głodnym, niż być nieposłusznym czarodziejem, który sobie potrafi wykombinować, załatwić różne rzeczy, ale traci relację z Ojcem w ten sposób. I o to diabłu chodzi, żeby odciąć nas od Ojca, żeby odciąć nas od ufania i tym samym też od korzystania później z tych łask, dobrodziejstw, które Pan Bóg nam przekazał. I już przeskoczę, żeby nie było za długo, do ostatniej pokusy, gdzie, bo oczywiście Jezus odpowiada na wszystkie pokusy, korzystając z Księgi Powtórzonego Prawa, gdzie bardzo wyraźnie mamy to odniesienie do Izraela jako do syna. Ojciec mówi, czy Bóg mówi, prowadziłem przez 40 lat was przez pustynię i wychowywałem was tak, jak ojciec wychowuje syna. To było wychowywanie. No, ale nie mieliśmy wody. No, to było wychowywanie. Ale nie mieliśmy jedzenia. No to było wychowywanie. Kąsały nas węże. No to było wychowywanie, bo narzekaliście, marudziliście. Co wy myślicie, że można sobie marudzić i narzekać i co? I nic się nie dzieje? Nie no, każde narzekanie jest wołaniem węży. Węże już są ukryte, już czekają. Już są gotowe, żeby was z tyłki pokąsać. I zawsze jak zaczynacie marudzić i wam się wydaje, że tak tu gdzieś komuś na uszko, tu gdzieś w rogu, w ciemności nikt nie słyszy, zawsze jest to wołanie węży, które was będą kąsać, a ja was nie będę bronił, bo tak to nie działa. Jeśli używasz swojej wolności, żeby zawołać węża, no to ja szanuję twoją wolność. Więc to wszystko było wychowywanie Izraela przez ojca, Izraela jako syna, ale Izrael zawiódł. Więc teraz Chrystus wchodzi w tę samą drogę. 40 lat, 40 dni, tu pustynia, tu pustynia, tu chrzest, tu przejście przez Morze Czerwone, jakby chrzest i tak dalej. To jest to ewidentne odniesienie.
Ale zmierzam do tego, że ostatnia pokusa jest... Diabeł już przegiął, jakby tak mówiąc po ludzku, bo wcześniej dwa razy mówi, jeśli jesteś Synem Bożym. Czyli jeśli ojciec rzeczywiście miał na myśli to, co mówił nad Jordanem w czasie twojego chrztu, no to nie powinieneś być głodny. No jak? No to Syn Boży nie może być głodny, to nie wypada. Albo rzuć się w dół z tej wysokości, no to pokażesz też ludziom, że Ojciec cię chroni. To od razu będziesz Mesjaszem w oczach wszystkich. Będą cię chwalili, tego, to będzie piękne. Ale za trzecim razem diabeł już nie mówi, jeśli jesteś Synem Bożym, tylko mówi, oddaj mi pokłon. Tak jakby powiedział, już definitywnie zrezygnuj z relacji z Ojcem. Jakby przestań liczyć na Ojca, tylko działaj po swojemu. Weź sobie sam królestwo, królowanie i tak dalej. I tutaj granica została przekroczona. I Jezus już nie mówi tylko, że coś tam jest napisane, tylko mówi, idź precz, szatanie. Reaguje bardzo ostro, kiedy diabeł jakby zachęca bezpośrednio, żeby Jezus przeciął relację z Ojcem. I Jezus mówi, nie, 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 tego nigdy nie zrobimy, idź precz. I teraz nagle się okazuje, diabeł, który miał dostęp do Jezusa, może go kusić, podpuszczać i nawet Słowem Bożym go kusić. Nagle, kiedy Jezus daje konkretne swoje słowo, już nie tylko cytując Pismo, ale mówiąc od siebie, idź precz, <gasps> diabeł znika, diabeł odchodzi. Nic nie może już powiedzieć na to. Więc zderza się z tą wiernością Jezusa wobec Ojca. I tu widzimy, że to zaproszenie jest realne i wciąż aktualne dla nas, że przez naszą wierność, która często jest trudna, bolesna, nudna, bo tak na co dzień ciągle nie widać owoców, ja się staram, nic z tego nie ma, ale przychodzi moment, kiedy wierność Ojcu przynosi bardzo konkretne owoce, kiedy powołujemy się na dzieło Jezusa, na to, że zwyciężył diabła, że umarł za mnie, że mnie kocha, że dał mi oddech swój, tak jak na początku Pan tchnął i człowiek oddycha, więc powołuję się na to wszystko i mówię, Ty zwyciężyłeś, ratuj mnie teraz. I wierność Ojcu przyniesie niesłychane owoce. To będzie coś dla nas oszałamiającego, coś absolutnie niezwykłego. Trochę jak ci aniołowie, którzy przychodzą i służą Jezusowi. Ale jest potrzebna ta nasza cierpliwość, ta walka, to czekanie na przyjście aniołów. No i też to, że żeby się nie dziwić, nie gorszyć, nie zniechęcać, kiedy po pięknej deklaracji Pan mówi, jesteś moją córką, nagle przychodzi pustynia, nagle przychodzą pokusy, jakieś ciemności. No to jest takie dziwne, to jest jakieś takie, no chyba niepoprawne. Nie, nie, no to wszystko jest okej. Wszystko jest naturalną drogą, którą Pan Bóg daje i tym sposobem, który kształtuje, wychowuje nasze serce. Niech On obdarzy was pokojem.